Wyciągnąć pierwszą rybka, szybko zdjęci i do wody. I taki karpik w centrum miasta. Siemanko widzowie, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wybrałem się na rzeka do centrum miasta spróbować coś złowić. Tak jak zawsze bez zima tu jeżdża i bez zima tu żech łowił w zeszłym roku. Tak wybrałem się teraz, 23 grudnia, dzień przed Wiliją. No i co? Ja się rozpakowywuję. Wy zostawcie suba z dzwoneczkiem. Życzcie powodzenia i zaczynamy wędkowanie. Tak, na pierwszy rzut lecą białe. Na długim przyponie około 30-40 cm. 40-gramowy koszyk, słuchajcie. I rzucamy pierwszą wędka do wody. Drugą wędka, słuchajcie, tak samo, tyle że hoczyk numer 12. Tam mam hoczyk ósemka założony. No i w koszyczku już zanęta nabito. I robimy rzut tutaj w te miejsce na środek. Co do przynęt na dzisiejsze chytanie, to tak mam czyste białe, pomieszane białe z pinką, kukurydza, groszek. Tutaj mam swojskie gnojki, no i zanęta namieszano typowo na rzeka. Nic skomplikowanego, tak to wszystko wygląda. A tak się tu prezentuje w tym miejscu rzeka, słuchajcie. Pięknie to tu wygląda. Nie za głęboko, bo tu kole metra wody. Ale ryba tu bierze. Obejrzymy, czy dzisiaj w ogóle uda się coś złowić. Tak, widzowie, no, wędki zarzucone do wody. Teraz możemy czekać na jakieś pierwsze branie i obejrzymy, co się będzie działo. Myślę, że jakieś rybki uda mi się tutaj wyciągnąć z tego odcinka tej rzeki. Jak dobrze pamiętacie, zawsze tutaj też siadał. No i co, czekamy. Tak jak rzekłem, no, wędki zarzucone, czekamy na branie. I słuchajcie, jakoś pierwsza rybka siedzi. Dość powiem, długo, że musiał czekać, bo jakoś godzinka na pierwsze branie, ale ewidentnie ta ryba musiała teraz ruszyć. I coś tam holujemy.
Prawdopodobnie karp, słuchajcie. Prawdopodobnie jest to karp. A przyjechołech tukej na świnki, na lipiynie, na klynie. Chciołech se dychnōńć ôd karpi. <laughs> Słuchajcie, chciołech se dychnōńć ôd karpi i karpia mi sie udało chycić. Na plik bioły pobroł. Taki, słuchajcie, karpik, jak widzicie. Udało się wyciągnąć pierwszą rybka. Szybko zdjęcie i do wody. I taki karpik z centrum miasta. Już go, słuchajcie, wypuszczōm nazŏd do wody i czekōmy na jakoś świnka. Ops. Słuchajcie, powiym wōm, po tym karpiu, co żech chyciōł, kōmpletnŏ cisza, nic sie niy dzieje. Ewidentnie ta ryba dzisiej niy chce współpracować. Tak jak gŏdōm, no, godzina pomału 11 rano, zobaczymy, co bydzie po połedniu, czy ta rybka ruszy. Myślã, że po tym karpiu te brania sie zaczły. No ale niestety, wszystko ucichło. I ôbejrzymy, co bydzie dalij. No nawet teraz mōm ciepnyte na jedna pinka, na ôsiymnŏstka hoczyk i kōmpletnie, kōmpletnie nic, nic sie niy dzieje. Także tak jak gŏdōm, no ôbejrzymy po połedniu, czy ta rybka ruszy, czy po prostu dzisiej taki dziyń, że niy współpracujōm i tego karpia przypadkowo żech chyciōł i wiyncyj ryby niy uda sie złowić. Tamta miejscowa, jedna w centrum miasta, rybka tam w ogóle niy współpracowała. Postanowiłech, słuchajcie, że sie stamtōnd spakujã. Przejadymy w inne miejsce, spróbować coś złowić. Tak, widzowie, no jŏ już na miejscówce i wōm powiym, jeżech zszokowany. Jeżech zszokowany, bo po powodzi, jŏ tu bōł przed powodziōm, po powodzi tu jeszcze niy bōł i tu było takie miejsce, kaj było ganz głymboko. I tak sie pozmieniało, słuchajcie, no jest tu jeszcze w miarę głymboko, ale niy to, co było bez lato, co tu kiedyś filmik mioł nagrany, coch karpie pochytoł i taki brzany, co my z Piotrem i Szymonem siedzieli, no. Już wōm pokazuję, jako to tu wyglōndŏ. Tak sie tu miejscowa prezentuje, a my siedzieli, słuchajcie, kiedyś tu u gōry. Tu. I tu to było wszystko woda.
Tu było 6-7 metrów głęboko. No a teraz niestety o połowa mniej albo jeszcze mniej. Tak na oko patrząc, jak koszyk spadł. Tak się to tu prezentuje. No ale to nie znaczy, że miejscowa nie ma zło. Po prostu trzeba będzie tutaj te ryby namierzyć. Może mi się tutaj uda dzisiaj rybka wyciągnąć z tej wody. Tak, widzowie, no, kompletno cisza, półtora godzinki tutaj siedza i ani skubnycio. Nie na to, że tutaj liczył na ta miejscowa, bo przed tym, jak my tu bez lato byli przed powodzią, to jeszcze Szymonowi godał, że bez zima tutaj na pewno pochytamy ryby, bo takie głębokie miejsce tutaj było, no i tak się pozmieniało po powodzi. Ja się co że chciał powiedzieć, ja się stąd pakuję, słuchajcie, mimo to sensu dali dzisiaj siedzieć, także jeżeli wam się film podobał, karpik w pot, zostawcie suba, łapka w górę, odwiedźcie moja strona na Facebooku. No i ja się z wami pomału żegnam, trzymcie się, pozdrowionka i widzimy się w kolejnym odcinku.